Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam misję Wood You Believe It, czyli gdzie zbierać rzeczy do tej misji. Zbieramy tak, Calm Aloe zbieramy, jak widzicie, z tego miejsca przy Percy. I tutaj to jest Percy, przy nim pierwszą rzecz zbieramy. Następnie sobie jedziemy do drugiego miejsca.
With each step, I rise.
Teraz jestem w drugiej lokalizacji, gdzie zbieramy, czyli jak macie tu Zogara, na południe od Zogara, w tym miejscu, gdzie w ten krąg wam pokazuje tu mniej więcej, ale to jest na skraju tego kręgu i tu zbieracie ten Energy Drink, Sildenafil. No i trzecie Psycho Mushroom, no to Psycho Mushroom tam na lewo, teraz pojedziemy. No i trzeci przedmiot, Psycho Mushroom macie tu, przy Tiffany, czyli tutaj Yoga, Yoga Camp, Tiffany. Ok, no i mamy wrócić Return to Yari.
Still no progress. Ah, Jari would be proud. Hustle up, recruit. Or should I just send Jari a thank you card, eh? This stuff doesn't pick itself up, you know. It's not like
Gdzie on tu jest, ten właśnie
Feeling irie? Jaman, wait, this is from Zogar.
Yari. Takie są nagrody.
Ah, no, I was supposed to work, eh?
Sure.
Ooh, take this as a payment.
No i misja jest skończona. To wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia.